Witam Państwa bardzo serdecznie na moim kanale. Dziś moim i Państwa gościem jest Marek Sobczak, dyrektor Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 1 w Jarocinie imienia Powstańców Wielkopolskich. Dzień dobry, Marku.
Cześć, witam. Cześć Maciej.
Marek, język polski, matematyka, czy może jakiś inny przedmiot był ulubionym podczas Twojego egzaminu dojrzałości?
Oj, pytanie ciekawe i na czasie. <laughs> Ulubionym na pewno matematyka, ale chyba najbardziej zapamiętałem język polski. Wtedy jeszcze duży wpływ na przebieg egzaminu mieli nauczyciele szkół i ja kończyłem szkołę w Ostrowie, wtedy sławetny ZAP. I pamiętam, wychowawczynią moją była właśnie nauczycielka od języka polskiego, a aktualnie pani dyrektor tej szkoły, pani Magdalena Wojtasz, którą serdecznie pozdrawiam, jeżeli nas słyszy. I wtedy pamiętam, wylosowałem swoje miejsce, w którego miałem zdawać egzamin z języka polskiego. No i pamiętam, że było to gdzieś pod koniec sali. To była sala gimnastyczna, moja zresztą ulubiona, gdzie trenowałem z profesorem Żurkiem koszykówkę. I nagle podchodzi do mnie właśnie pani Magda i mówi: Marek, słuchaj, bo twój kolega z klasy Krzysztof wylosował pierwszą ławkę, a ja się o niego tak boję, a ty myślę, że spokojnie sobie poradzisz, więc zamień się z nimi tymi numerkami. No to nie mogłem odmówić pani profesor i napisałem język polski w pierwszej ławce. No i stąd też pamiętam akurat ten egzamin.
Ta różnica między tymi egzaminem była diametralna. Tak jak wspomniałeś, wtedy nauczyciele po pierwsze byli na tej sali podczas egzaminu, a po drugie też, o ile dobrze pamiętam, też sprawdzali też później te matury.
Tak, dokładnie, chociaż teraz jest podobnie.
Podobnie.
Teraz też nauczyciele są na sali podczas egzaminu. Również sprawdzają prace maturalne, ale teraz nie wiedzą, kogo prace sprawdzają, bo one są odpowiednio zakodowane.
Właśnie.
A wtedy faktycznie prace były pisane na arkuszach kancelaryjnych, jak to się mówiło, i faktycznie praca pozostawała w szkole i sprawdzali ją nauczyciele, którzy nas wtedy uczyli.
Tak, tak.
Tak, to ta mała różnica.
A jak tegoroczna matura w twojej szkole przebiegła? Bez ekscesów?
To znaczy ona cały czas trwa, więc może nie chwalmy tutaj dnia przed zachodem słońca, ale na chwilę obecną myślę, że idzie sprawnie, chociaż muszę powiedzieć, że no niestety pojawiają się te same sytuacje co w latach poprzednich, czyli mamy sygnały o podłożonych ładunkach wybuchowych.
Trwa.
Taka sytuacja miała wczoraj miejsce. Oczywiście my jako dyrektorzy szkoły jesteśmy na tego typu sytuacje przygotowani. Mamy odpowiednio wcześniej informacje, czy to z Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej, czy ewentualnie od służb. I wczoraj o tyle ta sytuacja była troszeczkę nerwowa, ponieważ w przeciągu 45 minut pojawiły się trzy takie informacje, z czego jedna dosyć wiarygodna, którą należało zweryfikować. Także w pewnym momencie w szkole były trzy patrole policji, dodatkowo jeszcze również policjanci z oddziału specjalnego po cywilnemu. Sprawdziliśmy szkołę, zweryfikowaliśmy wiarygodność tej wiadomości. No i o godzinie 8:30 podjęliśmy decyzję, że nie ma potrzeby, aby podejmować jakieś nadzwyczajne środki. I o godzinie 9 ruszyliśmy z wydawaniem arkuszy. Uspokoiłem oczywiście też młodzież, jak i nauczycieli, którzy w tym dniu byli w zespołach nadzorujących, że nie ma niebezpieczeństwa, że szkoła została sprawdzona. Ale to już od 4 lat mamy podobne sytuacje. Dzisiaj nie było tego typu wiadomości, a także na chwilę obecną można powiedzieć, że sprawnie te matury przebiegają, ale jeszcze do końca sporo dni, bo kończymy w tym roku 20 maja.
Rozmawiając o szkole, chciałbym Cię zapytać o tym, jak jedynka przez te wszystkie lata, kiedy jesteś dyrektorem, się zmieniła, jak ona się zmienia, jakie są trendy, jeśli chodzi o kierunki kształcenia, a podejrzewam, że też te kierunki są skorelowane z tym, co dzieje się na rynku pracy.
Tak, szkolnictwo w Polsce zmienia się, jak najbardziej ono powinno odpowiadać potrzebom rynku pracy, szczególnie kształcenie zawodowe, którego jesteśmy między innymi przedstawicielami. Ja od razu uprzedzę, może być przez chwilę małe zamieszanie, bo tutaj
W końcu to szkoła, w końcu to szkoła.
jestem w szkole, akurat złapałeś mnie między maturami a zajęciami sportowymi, bo nadal jeszcze Bawię się w koszykówce i w koszykówkę o godzinie 17.
Ja.
Za chwilę zaczynamy zajęcia, także witam panów. Szatnia otwarta, zapraszam. Ja tutaj dokończę <laughs> małe spotkanie. Także wchodzą akurat chłopacy na zajęcia z koszykówkę. Ale wracając, tak, jak najbardziej tutaj potrzeby rynku, szczególnie w kształceniu zawodowym, którego jesteśmy przedstawicielem jako szkoła kształcąca w technikach. No jak szkoła się zmieniła? No, tutaj pytałeś o to konkretnie, o naszą szkołę. No już siódmy rok kończę jako dyrektor tej szkoły. No i powiem szczerze, trudno mi jest mówić o tym, jak to się zmienia, bo powiem szczerze, ten czas tak szybko biegnie, ale na pewno pewne rzeczy, które ja sobie założyłem, już udało mi się zrealizować. Nie wszystkie, za 2 lata koniec drugiej kadencji, także mam nadzieję, że jeszcze przez te 2 lata pewne rzeczy, które gdzieś tam mam w głowie, uda się zrealizować. No ja przede wszystkim jestem bardzo otwarty na potrzeby uczniów, także tutaj w pierwszej kolejności stawiałem na nich, mając tak dużą powierzchniowo szkołę, już w pierwszym roku zdecydowałem się, żeby mieli uczniowie szafki, żeby mieli ten komfort pozostawiania w tych szafkach swoich rzeczy. Stworzenie dla nich pewnej też bazy, czy to sportowej, bo powstały boiska do siatkówki plażowej, czy zagospodarowanie skwerku tutaj u nas na dziedzińcu szkoły. Zresztą pamiętam, że byłeś jeszcze jako redaktor ProArtu, także to cały czas się rozwija, cały czas dokładamy pewne elementy.
Tak.
Tutaj niezastąpiony pan Janusz Zwierzycki, która nad tym też tutaj rękę trzyma.
Tak, tak.
Także baza dydaktyczna. W ostatnich 4 latach wzięliśmy udział, nadal zresztą bierzemy, bo kończymy teraz jeden duży projekt. Bierzemy udział w takich projektach kształcenia zawodowego, w ramach którego tutaj udało się pozyskać sporych rozmiarów, jeżeli chodzi o tą wartość finansową, sprzęt, bo to praktycznie każdy kierunek kształcenia zawodowego został wzbogacony, nowe pracownie powstały. Także generalnie szkoła się zmienia, jeżeli chodzi o potrzeby uczniów, ale też myślę, że udało mi się tutaj stworzyć pewną fajną atmosferę, jeżeli chodzi o nauczycieli. Wydaje mi się, że na chwilę obecną fajnie współpracujemy. Tak jak powiedziałeś, pewne nowe kierunki powstają, pewne, które już na chwilę obecną nie mają takich potrzeb, jeżeli chodzi o pracodawców, one się wygaszają.
No właśnie, gdybyś mógł rozwinąć ten temat, które są na topie, które są już nie na topie.
To znaczy 2 lata temu, patrząc na barometr zawodów, na to, jakie zawody są na naszym terenie tej powiatu jarocińskiego w nadwyżce, zdecydowaliśmy się o tym, aby zamknąć kierunek technika ekonomisty, ale generalnie bardzo płynnie przeszliśmy na taką specjalność, która pokazywała, że akurat specjaliści rachunkowości są potrzebni. Stąd też zamiast technika ekonomisty utworzyliśmy technika rachunkowości. No, zaproponowaliśmy też taki nowy zawód, który pojawił się kilka lat temu, technik mechatronik. To też nie ukrywam, że gdzieś tam moje korzenie zaposkie tutaj się pojawiły.
Tak, tak.
Też byłem z wizytą w Ostrowie. Tam podpatrzyłem, jak kształcenie w tym zawodzie się odbywa. Panowie, zapraszam, tak? I stworzyliśmy pracownię. Od 5 lat tak naprawdę prowadzimy nabór i co roku mamy praktycznie całą klasę w tym zawodzie. Pewne zawody niestety, tak jak powiedziałem, też musieliśmy wygasić. To też między innymi technik geodeta. Tutaj okazywało się, że niestety rynek w pewnym momencie się nasycił i jak gdyby tych geodetów już nie potrzeba było aż tak wielu.
Mhm.
Do momentu, jak w Jarocinie była budowana obwodnica, to jeszcze tutaj duża firma, nie mówiąc już jaka, potrzebowała właśnie specjalistów w tym zakresie i oni byli wchłaniani przez rynek. W pewnym momencie się okazało, że niestety, ale już geodetów mamy zbyt dużo, stąd też wygasiliśmy ten kierunek. Także generalnie to gdzieś cały czas ewaluuje, ale to jest też proces długoletni. Także w ostatnim czasie to te zmiany, o których między innymi wspomniałem.
Ale tak w ogóle to chyba nie możecie narzekać na brak chętnych osób, które chcą przyjść do waszej szkoły co roku. Jak to wygląda tym razem?
Tak, generalnie my co roku ze wszystkich szkół tutaj powiatowych mamy nabór jeden z większych, bo co roku ponad 200 absolwentów szkół podstawowych trafia do nas do szkoły. Oczywiście są kierunki bardziej popularne, chociażby też i może z nazewnictwa, tutaj mówię o techniku informatyku, gdzie praktycznie co roku no niestety nie przyjmujemy wszystkich, którzy złożyli podanie.
Mhm.
Tak samo jest w przypadku chociażby technika żywienia i usług gastronomicznych. Też tutaj myślę, że programy telewizyjne zrobiły dobrą reklamę i dzisiaj każdy chce być masterchefem, gdzieś tam na ekranie coś przygotować. Ale są też takie kierunki, gdzie faktycznie przyjmujemy wszystkich. Tutaj chociażby liceum ogólnokształcące. My jak gdyby stanowimy ofertę dla tej młodzieży, która być może nie dostanie się na ulicę Tadeusza Kościuszki, czyli do liceum numer 1, chociaż już od kilku lat widzimy, że młodzież też jako pierwszy wybór traktuje naszą szkołę. To też chyba myślę ze względu na to, że są oczywiście dostępne jawne wyniki egzaminów maturalnych, bo one są jak gdyby takim wymiernym wskaźnikiem, jak szkoła pracuje i tutaj no, możemy się pochwalić, że ta zdawalność jest co roku na bardzo wysokim poziomie. To są średnie zdawalności wyższe od tych wskaźników wojewódzkich, ogólnopolskich i tu naszych powiatowych. I to też jest jak gdyby wyznacznikiem tego, jak szkoła pracuje, jak kształci i no, też jest spora grupa młodzieży, która do liceum trafia do nas jako też z pierwszego wyboru.
A tak, żeby skończyć ten wątek, to jaki procent waszych absolwentów idzie na studia, decyduje się na studia wyższe?
Tutaj tak naprawdę do 2019 roku szkoły ponadpodstawowe miały obowiązek też taki prawny dokonywać analizy losów absolwentów i to faktycznie robiliśmy. Przez ostatnie 2 lata generalnie już takich badań oficjalnie nie robimy, ale oczywiście one do nas docierają poprzez to, że absolwenci mają kontakt ze swoimi wychowawcami, czasami odwiedzają szkołę. Ja, o ile pamiętam takie zestawienie właśnie sprzed 2 lat, to muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o licea ogólnokształcące, to to była faktycznie większość. Tutaj no, liceum przygotowuje tak naprawdę do tego, żeby po zdaniu matury kontynuować naukę na studiach. Wiadomo, nie wszystkim to się później udawało. Część trafiała do szkół policealnych, część też wyjeżdżała za granicę, ale można powiedzieć procentowo 70% trafiała na studia wyższe. W technikach tutaj już ten wskaźnik jest niższy, bo tutaj też uczniowie technikum raczej po ukończeniu szkoły też wybierają bardziej już karierę zawodową. Niejednokrotnie trafiają bezpośrednio po szkole średniej na rynek pracy. Tutaj szczególnie mówimy między innymi o informatykach, którzy są poszukiwani na rynku pracy i Niejednokrotnie młodzież najpierw wybiera zatrudnienie, a ewentualnie później dodatkowo w formie już raczej studiów zaocznych pogłębianie swojej wiedzy na studiach. Także tutaj ten wskaźnik w technikach był z pewnością mniejszy, ale na korzyść rynku pracy.
Marek, o koszykówce porozmawiamy innym razem, bo zrobimy osobny program o koszykówce. Ja już ci nie zabieram więcej czasu. Dziękuję ci bardzo za rozmowę i do zobaczenia wkrótce w szkole być może kiedyś.
Zapraszam oczywiście, także z miłą chęcią Cię podejmę w szkole, a o koszykówce jak najbardziej mogę <laughs> rozmawiać. Także dziękuję Ci bardzo za spotkanie i do zobaczenia, do usłyszenia.
Jasne. Dziękuję. Pozdrawiam. Cześć.